Dzień dobry Państwu. Tym razem porozmawiamy o takim wynalazku, jakim jest chodzik. Czy jest to odpowiednia i bezpieczna rzecz dla naszego malucha? Porozmawiamy z naszym gościem, Aleksandrą Wysocką-Kowalską, fizjoterapeutą. Cześć Olu.
Witam, witam Państwa serdecznie.
Chodzik jest znany chyba każdemu od wielu, wielu lat, jednak ostatnio staje się coraz głośniej na ten temat, ponieważ mówi się, że chodzik jest niedobry, niebezpieczny, nieodpowiedni dla dziecka. Dlaczego? Przecież każdy rodzic chce, żeby dziecko rozwijało się prawidłowo.
Tak, jeżeli chodzi o to, dlaczego jest niedobry, to moim zdaniem jest niedobry, dlatego że po prostu jest. <laughs> Są jakieś takie relikty prehistoryczne, jak właśnie chodzik, gdzie rzeczywiście rodzice, pomimo tego, że wiedza jest coraz większa na temat tego, że to szkodzi i jest niedobre, to jakoś tak, nie wiem, czy za namową swoich rodziców, dziadków i tego, że skoro oni chodzili, no to jednak dziecko też może chodzić, albo jak wsadzą tam dziecko, to mają trochę więcej czasu i jakoś tak, no nie wiem, czy to ich bardziej kusi do tego, żeby jednak to kupować. Ale rzeczywiście chodzik nie jest dobrym rozwiązaniem dla dziecka, dla malucha. I no, na takie pomysły ani rodzice dziecka, ani dziadkowie, ani naprawdę nikt inny nie powinien wpadać, żeby jakiemukolwiek dziecku sprezentować coś takiego. My, fizjoterapeuci pediatryczni, zresztą nawet i ortopedzi, neurolodzy dziecięcy, jak i nawet specjaliści integracji sensorycznej, tak, też mówimy o tym, że chodzik jest zły. Chodzik jest zły, ponieważ jest to, może nie powiem, że urządzenie, ale jest to rzeczywiście taki przedmiot, który moim zdaniem, i nie tylko moim, bo są na to naprawdę badania i to takie dosyć konkretne, które dowodzą tego, że chodzik naprawdę nie jest dobry dla dziecka, że zamiast wspomagać rozwój, to go hamuje, ogranicza. I tak na dobrą sprawę ja nie polecam tego żadnemu dziecku, ani żadnym rodzicom.
Czyli on w żadnym momencie życia dziecka nie jest dobry, nawet jeżeli dziecko rozpoczyna swoją przygodę z chodzeniem i nawet kiedy już chodzi. No bo rodzice też korzystają z tego, że chodzik jest kolorowy, wydaje różne dźwięki i zajmuje dziecko na jakiś czas.
Mhm. Ja osobiście wyznaję jedną zasadę. To jest moim zdaniem złota zasada wszystkiego. <laughs> Że matka natura naprawdę nie jest głupia i wie, co robi. Jeżeli dziecko się rodzi, ono najczęściej, no co, leży, prawda? Rusza rączkami, nóżkami. Dziecko już kilka godzin po rodzeniu jest w stanie delikatnie, lekko pełzać. Więc najpierw zdobywamy podłogę. Podłoga jest miejscem najbezpieczniejszym dla dziecka, najbardziej rozwijającym dziecko i od tego dziecko powinno zawsze zaczynać. I tak na dobrą sprawę, tak jak powiedziałam, matka natura nie jest głupia. Jak się rodzimy, najpierw leżymy na pleckach, ruszamy rączkami, nóżkami. Potem przekręcamy się, Na brzuszek. No i co? Otwieramy sobie rączki, prawda? Wyciągamy się, kształtujemy sobie powoli wszystkie krzywizny kręgosłupa. Potem za jakiś czas, kiedy jesteśmy w 6, 7, 8 miesiącu, zaczynamy sobie delikatnie siadać bądź raczkować, czyli już trochę jestem wyżej jak ten poziom mojej podłogi, 10-15 cm nad ziemią, a jednak to jest bardzo dużo.
Ale jednak.
No i co? I potem zaczynam powoli wstawać. Najpierw jestem na kolankach, potem jestem trochę wyżej, podniosę sobie jedną nogę, zaprysia, może mi się uda wstać, dopiero potem chodzę. Chodzenie, teraz oczywiście te wszystkie granice tych kamieni milowych, które dziecko powinno osiągać w wieku rozwojowym, bardzo się przesunęły. Kiedyś było tak, że dziecko, które ma 6 miesięcy, już powinno siadać, te, które ma 4 miesiące, już powinno dobrze pełzać, piwotować, czyli obracać się wokół własnej osi w lewą, w prawą stronę. Kiedy ma 7 miesięcy, 8 powinno raczkować. Teraz tak na dobrą sprawę te granice już się przesunęły i to dobre 2-3 miesiące. Czyli dziecko ma czas między 8 a 10 miesiącem, 11 na to, żeby zacząć raczkować. Jeżeli ja dziecko, które nie raczkuje, wsadzę do chodzika, a są takie pomysły, że dziecko ma 6-7 miesięcy, ono nawet nie siedzi jeszcze, no bo dziecko posadzone samo, tak, kiedy ja sadzam dziecko, ono może sobie chwilę posiedzieć, ale nie jest to zdrowe w żadnym razie. Dziecko powinno siedzieć samo i wtedy my wiemy, że ono ma na tyle gotowe mięśnie, żeby to wszystko samodzielnie zrobić. Jeżeli ja dziecko, które ma 7 miesięcy i ma w pełni niewykształcone mięśnie pleców, mięśnie w ogóle posturalne, mięśnie brzucha, klatki piersiowej, obręczy barkowych, wsadzę do chodzika, czyli posadzę go, a może inaczej, wsadzę go po prostu w materiałowe majtki przywieszone do czterech różnych ścian i pozwolę mu na to, żeby ono latało tam na każdą stronę, bujało się, a ono nie ma poczucia równowagi jeszcze wtedy dobrze. Kiedy ono nawet nie wie, w którą stronę dobrze upaść i jak to zrobić, no to tu wyrządzam dziecku naprawdę ogromną krzywdę, bo każde dziecko, które zaczyna się przekręcać, zaczyna raczkować, zaczyna chodzić, ta równowaga u niego jest ćwiczona na każdym tym stopniu, tak? Jeżeli dziecko się zaczyna przekręcać z lewej strony na prawą, z brzuszka na plecy, z plecków na brzuszek, no to dziecko też uczy się orientacji w terenie. Ale jeżeli ja dziecko, które jeszcze nie raczkuje, czyli jeszcze nie jest w stanie zobaczyć w pełni, że tak powiem, od podłogi do sufitu, co gdzie jest, i wsadzę go w te majtki, które się non-stop bujają, no to ja nie będę tutaj oczekiwać tego, że moje dziecko będzie miało przyjazny i prawidłowy rozwój. Bo wtedy, kiedy nawet dziecko raczkuje, ono pobudza sobie lewą rączkę, lewą nóżkę, prawą rączkę, prawą nóżkę i naprzemiennie, prawa ręka, lewa noga i tak dalej. Pobudza tym samym obie półkule mózgu.
Jeżeli ja pominę ten etap raczkowania i na siłę będę wsadzać to dziecko tylko po to, żebym ja miała trochę wygody, bo to w żaden sposób nie wspiera rozwoju dziecka, to trzeba być tego świadomym, tylko sprawia wygodę matkom, które mają dużo rzeczy innych do zrobienia, tak? Wsadzę go, niech sobie pojeździ 15 minut. No to tutaj tak na dobrą sprawę mogę być pewna tego, że jak będzie trochę starszym dzieciakiem, przedszkolakiem czy szkolniakiem, będzie miał problemy z pisaniem, może z mówieniem, dysleksja nam się pojawia, nieodpowiednia wymowa wszystkich na przykład głosek, czy to dźwięcznych, czy innych. Nie ma tutaj żadnego znaczenia. Wszystkie problemy takie typowo logopedyczne, potem możemy oczywiście iść nawet i w terapię ręki, tak? No bo dziecko nie ma prawidłowego ustawienia ręki na przykład do biurka. No bo tu praktycznie mamy ten sam chwyt, kiedy na przykład raczkujemy, prawda? No to ja też robię to samo, tak? Wtedy, kiedy piszę. Jeżeli na siłę będę wsadzać dziecko właśnie w ten chodzik, no to tutaj nie ma co się za bardzo spodziewać żadnego sukcesu.
A co ze stópkami takiego malucha, który jest w chodziku?
Stopa dziecka powinna się wydrążyć właśnie podczas raczkowania i w ogóle podczas, że tak powiem, zdobywania wszystkich kamieni milowych, tak? Stopa dziecka wtedy się odpowiednio drąży, wykształca, wykształcają się sklepienia, łuki i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli ja dziecko, które ma wrodzonego platfusa i które jeszcze nie zaczęło raczkować, czyli jeszcze nie miało szansy, żeby wydrążyć sobie odpowiednio stopę, zwłaszcza łuk podłużny stopy, wsadzę do takiego chodzika, no to co, dziecko pierwsze co czuje, no to czuje paluszkami, prawda? Więc palcami zaczyna sobie tam w tym chodziku podrygiwać, zaczyna szukać podłoża, a wiemy oczywiście, że prawidłowy chód zaczyna się od pięty. Zaczynam kłaść piętę, przetaczam się stopą i idę do palców. Więc jeżeli ja chodzę ciągle na palcach, tak jak baletniczka, no to okaże się, że po 3-4 miesiącach, nawet i wcześniej, bo u takiego dzieciaka to wszystko dzieje się dużo szybciej, okaże się, że taki maluszek będzie miał strasznie skrócone ścięgna Achillesa i w ogóle całe mięśnie brzucha te łydki, tak? W obu nóżkach. I okaże się, że wtedy, kiedy on będzie miał zacząć chodzić, to nie dość, że to będzie chód patologiczny, bo po prostu źle się utrwalił już od samego początku, to stopa będzie miała prawo być już zniekształcona, tak? I tu będziemy mogli też mówić, czy to o haluksach, czy to o ustawieniu takim typowo końsko-szpotawym, tak? Właśnie przez to, że dziecko jest w chodziku, tak? Chodzi to trochę za dużo powiedziane, ono tam bardziej sprężynuje, odpycha się, niekoniecznie chodzi. I tak na dobrą sprawę, no to zaczynamy od tego. Potem oczywiście przechodzi to już w ustawienie, wadliwe ustawienie stawów skokowych, stawów kolanowych, stawów biodrowych, no bo dziecko, które jest zawieszone, i to jeszcze jest tak malutkie dziecko, w wieku najczęściej tam 4, 6, 7 miesięcy, rodzice wiem, że mają takie pomysły, żeby takiego malucha wsadzać, no to wtedy może też i dojść do deformacji stawów biodrowych, że już o reszcie tułowia Nawet nie mówię, czy to będą skłonności do bocznego skrzywienia kręgosłupa, do skoliozy, złe ustawienie barków, potem są to już wady zgryzu, tak? Także szereg tego jest, no moim zdaniem, niewarty zachodu.
Nieprzyjemnych i groźnych rzeczy.
Także absolutnie.
Jeżeli dziecko już pójdzie na nogi, zacznie chodzić, czy jest coś, na co rodzice powinni zwrócić uwagę, jeżeli taki maluch zacznie chodzić? Czy to na stópki, czy one się schodzą do środka, czy na zewnątrz, jak to powinno wyglądać?
Ale mówimy o dziecku, które jest w chodziku?
Nie, które chodzi.
A, jeżeli dziecko zaczyna stawać, tak? Jeżeli dziecko zaczyna stawać, no to tutaj sprawdzamy na to, czy na samym początku, czy dziecko ustawia obie stopy tak samo.
Tak.
Czy jeżeli chodzi bokiem, to czy tak samo, idąc w lewą stronę i w prawą, przekłada obie nóżki. Czy ustawia je tak samo? Czy na przykład jedna jest na prosto, a druga jest całkowicie gdzieś patrzy sobie do boku. Czy wręcz przeciwnie, obie nam idą do środka, tak? To na te rzeczy rzeczywiście trzeba najbardziej zwracać uwagę na samym początku. A potem dopiero pojawia się to, czy stopa jest prawidłowo wysklepiona, czy nie, czy są te wyżłobienia, ale to już jest w dalszym etapie.
A czy jest coś takiego, jest taki inny wynalazek, czy inny przedmiot, który może zastąpić chodzik?
W ogóle chodzika nie powinno być, więc teoretycznie nie powinno być go czym zastępować. Ale jeżeli rodzic się zastanawia nad tym, co wybrać, chodzik czy na przykład pchacz, bo są chodziki, pchacze, skoczki.
Mhm.
Skoczki i chodziki absolutnie nie. No najgorszy, najlepszy, że tak powiem, z tego trio to jednak byłby pchacz, ale jeżeli dziecko uczy się chodzić, to ten pchacz powinien być ciężki i wolny. Żeby dziecko stojąc, tak, mogło, znaczy może inaczej, nie może być też za ciężki, żeby dziecko musiało pchać naprawdę i strasznie się męczyć przy tym przepychaniu tego pchacza, przy chodzeniu z nim, ale nie może być za lekki, bo jeżeli pchacz będzie za lekki, to dziecko non stop będzie nam leciało do przodu i będzie po prostu biegło za tym pchaczem, a ono ma po prostu iść powoli i starać się utrzymywać równowagę, delikatnie go przesuwając, tak? Także na to trzeba rzeczywiście zwrócić uwagę. No, także no, z tego trio pchacz, skoczek, chodzik, to jednak wybrałabym pchacza, tak.
Pchaczy zdecydowanie. A jeżeli chodzi jeszcze o taką rzecz, bo też się dużo o tym mówi, jeżeli dziecko zbyt wcześnie zacznie chodzić, to też może być dla niego niebezpieczne. Czy to prawda?
Dziecko powinno przejść przez wszystkie cztery etapy, czyli przez pełzanie, zmianę pozycji, raczkowanie, siad, wstawanie, chodzenie, bieganie i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli okaże się, że dziecko pominie któryś z tych etapów, no to oczywiście odbije się to na nim, zawsze się odbija dosyć negatywnie na późniejszym życiu, czy to na mięśniach posturalnych, czy to na takich funkcjach ręki, czy funkcjach poznawczych, tak?
I tak na dobrą sprawę to, że dziecko za wcześnie wstaje, czy za wcześnie próbuje chodzić, pomijając któryś z etapów, na przykład etap raczkowania, może prowadzić do deformacji stóp, bo sam etap raczkowania jest naprawdę niezwykle ważny, nie tylko ze względów takich neurologopedycznych, czy w ogóle ze względu na wzmacnianie mięśni posturalnych ciała i w ogóle ogólnego rozwoju dziecka, ale jeżeli chodzi o same stopy, to stopy kształtują się najbardziej właśnie wtedy, kiedy dziecko raczkuje, bo wtedy wykształcają się i łuki podłużne, i poprzeczne stopy. Więc jeżeli dziecko pomija etap raczkowania, a zaczyna chodzić z tym naturalnie wrodzonym platfuskiem, no to potem stopa jest znacznie, nieznacznie zdeformowana. To też dużo zależy od czynników genetycznych. Ale czy powstanie nam właśnie haluks, na przykład u takiego roczniaka czy półtora roczniaka, czy ten platfus będzie się pogłębiał, bądź będą się powiększać inne wady, takie tułowia, tak, na przykład boczne skrzywienie kręgosłupa, czy szpotawość, koślawość stawów kolanowych. No tutaj nigdy nie wiadomo, na co wypadnie, ale nie powinno się pomijać tych kamieni milowych.
Czyli podsumowując, Olu, już na sam koniec naszego programu, mamy trio, tak jak wspomniałaś wcześniej, chodzik, skoczek i pchacz. Zdecydowanie pchacz, ale jeszcze z tych trzech.
Z tych trzech. Ogólnie nic. <laughs>
<laughs> Chodzik absolutnie nie i skoczek też nie. Ale dlaczego?
Nie, skoczek też nie, dlatego że skoczek to też również takie, jakby to powiedzieć, majtki na sprężynach. <laughs> I tak na dobrą sprawę dziecko też również odbijając się pierwszą częścią stopy, którą łapie podłoże, to są również palce. To jest negatywnie utrwalony wzorzec chodu, bo chód zawsze zaczyna się od pięty, nie od palców absolutnie. Dziecko nie ma prawidłowej równowagi. Układ przedsionkowy u takiego malucha nie jest stymulowany prawidłowo, bo my jako rodzice stymulujemy go na przykład kołysając, bujając, ale na pewno nie sprężynując. Dziecko, które jest tam wsadzone, a jest na przykład w wieku 7-8 miesięcy, też nie ma prawidłowo wykształconych mięśni posturalnych, więc ono tam po prostu lata we wszystkie możliwe strony. Jest tylko zamknięte cienką warstwą materiału, jeszcze która skacze i się non-stop odbija, tak? Więc tak na dobrą sprawę to również nie jest dobre wyjście.
Czyli takim wynalazkom mówimy zdecydowane nie.
Nie. Przynajmniej ja mówię nie. <laughs>
I tym akcentem zakończmy ten odcinek. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Serdecznie dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień.